Siema, dziękuję za 70 subskrypcji, to jest dla mnie fajne. I teraz dzisiaj gramy sobie, że będziemy najlepszymi youtuberami. Jakby nazwiemy ten mój kanał Feralix Roblox, bo ja mam zawsze Feralix Roblox. Albo to Minecraft. Nie wiem. Dobra. Mój kanał musi zdobyć szczególnie 100 subskrypcji. Ja wiem, tak. I co teraz będziemy robili? Tutaj mamy wszystko, co chcemy. Gameplay. Co tutaj mam? To ja mam... A, tutaj. Dobra, musimy narabiać, widzowie, żeby zdobyć najlepsze pieniądze. Najlepszy kanał na YouTube przede wszystkim. Czemu tak mówić? Czemu tak mówić jak szybko? Ej, widzowie, widzicie? To jest dziwne. Znalazłem akurat taką fajną grę. Publikacja. Co? Dawaj. A nie da się. A jak się da? Nie mam, bo ja pierwszy raz gram w to. O jest. No ja wiem, ja wiem, ja wiem. No wiem, może... Co byśmy tutaj dobrze mieli? Te! Dobra. Co to się da? Production. A, coś idziemy, no musimy zrobić chyba kiedyś. Nie wiem, co to jest, bo ja pierwszy raz gram. Zobaczymy, co to będzie. Co? Widzowie, widzicie? Jak ja zdobyłem tyle. Szczególnie... Dobra, to teraz nie bierzemy, bo to są reklamy. I teraz byśmy kupowali... Albo wydam nasze pieniądze. Mamy tutaj kupić. Zobaczymy, ile tutaj będziemy kupowali, bo tutaj będzie tak... Travel, aha, będziemy... Studio! Uuu. Czyli będziemy. Okej, dobra. Teraz będziemy nagrywali, ale co? A travel. Dobra, zobacz. Co? To jak my zdobędziemy? Jak to długo będzie? Czekaj, moje palce. Dobra.
Szybko, widzieli! Jesteście łapkę w górę się dzwonkiem, bo dziękuję za to, że to jest special na 70 subów i będziemy w tej grze na pewno youtuberami, streamerami, bo niedługo będziemy nagrywali inną grę. Na przykład taką samą, tylko inną. Tylko chodzi, że tam się chyba streamuje i nie wiem. A szczególnie... Dobra. To jest! To jest super. Rewiduję szybko. Dobra. Dobra, jak się to jest... Jak nie, jak ja... Wiele trzecie, jak ja mam zrobić, to jest... Będziemy milion subskrypcji, jak w tej grze chyba pewnie. Dobra, żeby zdobyć. Dobra, zdobędziemy szybko. Czekaj, to ja kliknąłem. Widzicie? Dobra, zobacz. To będzie długi materiał na YouTube, jak... Tak. Dobra, albo... Dobra. Ale to jak... A, chyba kliknąłem w tego robota. Tylko lecę. Czekajcie, czekaj, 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 czekaj. Trzeba zrobić tę kartę, to wtedy mi pomoże. To. Nie no, co ja kliknąłem? Bo coś nagrywa. Zobaczymy. Jest kawa. Kręca karawa. Jak ktoś z sąsiadki jest, albo sąsiad. Roto. Tak, editing. To robimy editing? Bo tutaj piszę. Gdzie widzę? Tak mi się... No jakby co? Czy chcecie kolejny odcinek, jak przychodzę z Hello Neighbor? No nie wiem, czy będzie ten. Wybierajcie odcinek. Co jest? Wygrywam.
Dobra. Ja, wygrałem. Trendy. Co? Co to jest? Co? Co to jest? Czekaj, zobaczymy. To. Nie teraz. Co jest? Co jest? Ej. Zobaczymy, czy. Jas. On chce. Dobra, zobaczymy. Dobra. I co jest? Powiedzieli. Nie? Dobra. Dobra, zobaczmy. Nie. Ja nagrywam sobie. Może. Mamy. O, mamy nowe. Dobra. Czekaj, teraz ja już możemy kończyć.